Darek Kozalan, Maciej Kaniasty, witamy. Jesteśmy tuż przed losowaniem par półfinałowych Pucharu Ligi, ale wyjątkowa sytuacja, <laughs> bo, bo są trzy zespoły, dlatego trzeba to rozlosować, dlatego trzeba doprowadzić do takiej sytuacji, takiej przejrzystej, że by nie było tutaj nieporozumień.
Jednego.
Jedna drużyna będzie miała wolny los do finału.
Tak jest, zgadza się. W tym, w tym sezonie akurat tak wypadło, że w, praktycznie w półfinale są trzy drużyny, Auta Terenowe, Piele i Elpiec. I drogą dedukcji odbędzie się tylko jeden półfinał. Dlatego postanowiłem to troszeczkę zorganizować tutaj i ciebie, i telewizję, aby nie było jakichś niedomówień, zrobić losowanie. Oczywiście drużyny, które będą wybrane w pierwszym losie, zagrają w półfinale, natomiast drużyna, która zostanie w pucharze, czyli nie zostanie wylosowana, będzie miała wolny los i zagra automatycznie w finale.
Trzy drużyny znane nam doskonale od wielu sezonów, chociaż Pielec jest taką naj, najświeższą, najnowszą siłą tutaj, no ale chyba najmocniejszą, patrząc na tabelę. Są najmocniejsze drużyny w tej chwili w Ekstralidze, czyli w Poznaniu drużyny amatorskie?
No jeszcze trzeba dodać, <laughs> nie, bo jak ktoś prześledzi tabelę, to jest pięć zespołów, które...
No, na pewno jest ich więcej, ale rzeczywiście ta czołówka tabeli bardzo wyrównana w tym roku, tak?
No czołówka, no czołówka tabeli, no mówię, no tutaj <laughs> no coraz bardziej nam się ten jest grono zespołów, które walczą o mistrzostwo i tutaj prócz tych trzech ekip, no jeszcze dochodzi do tego na pewno Nissan, który myślę, że też pomału ee...
O Nissana pytanie paść musiało, czy Nissan wjechał na dobrą drogę, bo ostatnie sezony miał trudne, powiedzmy, tak?
tak, tak. No tam hala troszeczkę to zweryfikowała, natomiast tutaj ostatnie mecze Nissana z, spowodowały, że Nissan ma realne szanse nawet walczyć o mistrzostwo. Co prawda ta strata punktowa jest dosyć duża, ale wygrana z Piecem i wygrana z Eneą Logistyką spowodowały, że Nissan realnie może nawet walczyć o podium. Piąta ekipa, bo tutaj trzy wymienialiśmy, jest to właśnie Enea Logistyka, która w tej chwili jest liderem. W środę, w środę teraz dwa dni temu wygrała z Piecem po bardzo wyrównanym boju, bo wydawało się, że osłabiony, osłabiona drużyna Elpiec nie sprosta technicznie grającym zawodnikom futsalowym z Enei, ale tu o dziwo podjęli walkę, przy stanie dwa zero zaczęli grać z, z wysuniętym bramkarzem.
Podjęli walkę.
To przyniosło efekt do przerwy, że strzeli kontaktową bramkę, natomiast po przerwie z dwa jeden wyciągnęli na trzy dwa. Enea jednak to doświadczony zespół, ograny, a przede wszystkim ma w swoim składzie Darka Pieczyńskiego, który w ciężkiej, w ciężkich chwilach, ciężki umiał podnieść tę, tą drużynę.
Zarządza zespołem <laughs> dobrze na boisku.
Wyciągnęli na trzy trzy. Po chwili Enea prowadziła cztery trzy, rzut karny dla Elpieca cztery cztery. No i końcówce troszeczkę Enea może nie przydusiła, ale, ale zagrała bardziej zdecydowanie i to spowodowało, że ostatecznie wygrała sześć cztery.
To już wyobrażam sobie, jakie nerwy były na boisku. Po rzucie karnym remis, <laughs> później jedna bramka, więc za te emocje w Ekstraklasie jak zwykle, no, to są, Ekstraklasa to jest gwa, gwarant emocji, tak? Czyli gwarancja.
Zgadza się, tylko emocje są, ale mówię, no tutaj sędzia myślę, że bardzo słuszną decyzję podjął i, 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 i najważniejsze, i, najwa, i najważniejsze jest to, że w jaki sposób też drużyny nie procesowały.
Jasne, karne muszą są, element piłki.
No mówię, no błędy sędziowskie są elementem piłki, one upiększają, ale zarazem dają dozę do komentarzu. No ale mówię, no myślę, że akurat ten karny był, nikogo nie skrzywdził. Wynik sześć cztery dla Enei. Każdy był po meczu zadowolony. Drużyna Elpiec, która myślę, że była, zagrała bardzo dobre zawody, natomiast Enea przed meczem kolejnym, hitowym z Piele, bo ten mecz już w poniedziałek o dwudziestej trzydzieści, nabrała jeszcze większej wiary w siebie.
Czyli jakby zaczyna się już runda e, kolejna, finałowa Ekstraligi, bo, e, bo, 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 bo czeka nas taka runda, tak?
Tak, dokładnie. To, to znaczy my jeszcze gramy rundę zasadniczą w Ekstralidze, także tu jeszcze właśnie te, te fajnie, te wszystkie drużyny z czołówki <laughs> teraz się spotykają.
Spotkają się raz jeszcze.
I jeszcze, i jeszcze raz się spotkają, także tu jeszcze większa dawka emocji na, na stanie. Pytanie tylko po prostu, jak to będzie wyglądało punktami po tej rundzie. Zas- tak, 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 zgadza się.
Punkty się liczą, ważne są? No to oczywiście.
Punkty się liczą i myślę, że tu każdy będzie walczył, bo tu każdy z każdym może wygrać i, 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 i to spowoduje, kto będzie w lepszej dyspozycji, zwycięży.
Enea nie przegrała jeszcze? To jest jedyny zespół bez porażki? Czy Piele też ma taki dobry bilans? No to bij mistrza, tutaj takie hasło może obowiązywać.
Jedyną drużyną bez porażki jest zespół Piele, który zremisował pierwsze punkty, które straci, zremisował trzy trzy z autami terenowymi, natomiast drużyna Enea Logistyka przegrała już spotkanie z Nissanem Polody. Także tutaj ta wymienność, ta wymienność jest. Jedynym, tutaj należy podkreślić, że właśnie jedyną drużyną bez porażki w tej chwili to jest zespół Piele.
Okej, ja i tak zostawiam sobie ten, tą wisienkę na torcie, czyli tą rundę finałową, bo tam dużo się zawsze dzieje, no i praktycznie każdy mecz, no to już jest mecz wielkiego z mega wielkim, także fantastyczne emocje. W niższych ligach też już się jakby coś klaruje, czy ciągle zasada tego, tych emocji do końca będzie obowiązywała?
Tak, tutaj akurat znaliśmy, poznaliśmy już podział w pierwszej lidze i w drugiej lidze, na grupę mistrzowską, grupę środkową i grupę spadkową. W pierwszej lidze no prym wiedzie drużyna Kumple z Piły, która jest samotnym liderem z kompletem punktów i układ meczy spowodował, że praktycznie chyba zwycięstwo jedno w rundzie, w rundzie play-off wystarczy im do zdobycia pierwszego miejsca.
Za nimi Cosmo Worker, Straż Miejska Poznania, Seda, przepraszam, to jest pierwsza liga, Mirbud oraz Budchem.
Jeszcze jeden zespół. Mhm.
Budchem. I te drużyny, Złotnik Poznański jeszcze, przepraszam bardzo, bo, to, bo teraz akurat odwrotnie powiedzieliśmy, Kumple z Piły to jest druga liga, natomiast mówiliśmy o pierwszej lidze i tacy sobie, czyli mamy, pierwsza liga przedstawia się Złotnik Poznański, tacy sobie, Budchem, L S Dębiec i Mirbud. To jest...
A w drugiej lidze kumple z Piły, tak, to chyba, dlatego pytam o te porażki, bo to nie pierwszy sezon, że kumple chyba, nie wiem, czy tamten sezon nie wygrali, zremisowali, czyli nie mieli kompletu, ale nie, nie przegrali meczu.
Zremisowali. Tak. Ale nie przegrali meczu i tutaj ta passa jest podtrzymana w drugiej lidze i na to wychodzi, że myślę, że podopieczni Michała Witkowskiego raczej będą do końca walczyli o to, żeby nie przegrać tych spotkań, bo tutaj akurat znam ambicje Michała i myślę, że nie odpuści i będzie walczył do końca, żeby, żeby z kompletem punktów zakończyć tą drugą ligę.
Nie odpuści. Trzecia liga, taki kocioł prawdziwy, bo tam są ci debiutanci, którzy nieraz zasługują nawet na, na grę w pierwszej czy w drugiej lidze, a grają w trzeciej, czy zaczynają, czy rzeczywiście się pojawiły takie nowe teamy, które narobiły sporo zamieszania, czy ci, którzy grają i... Bo Wiki, ja wiem, że świetnie sobie radzi, przecież pamiętam, jak zaczynali od ostatnich miejsc w lidze, a teraz to są królowie polowania.
Tak, no tutaj właśnie, no, można by powiedzieć, drużyna sezonu, bo wiadomo, że te z wyższych lig to mają swoją specyfikę, natomiast Wikia to jest prawdziwy fenomen tej, tego sezonu, bo z drużyny, która powiedzmy szczerze bawiła się w piłkę, w tej chwili to urasta na, na miano rewelac- rewelacji wiosennej rundy, bo mówię, mają w tej chwili chyba dwadzieścia osiem punktów, sześć punktów przewagi nad drugim w tabeli Troglodytami, którzy docelowo spadli z drugiej ligi do trzeciej.
Rewelacji sezonu.
Także pełen szacunek dla Wiki, oni walczą w każdym spotkaniu. Zdarzyły im się dwie, dwie wpadki, ale mówię, no drużyna jest naprawdę bardzo fajna, młoda przede wszystkim i perspektywiczna. Tutaj też można wspomnieć o drużynie Wataha, która jest debiutantem u nas. Oni tak, bardzo dobre, bardzo wysoko zaszli w pucharze, powalczyli z Elpiecem, przegrali, ale po walce, natomiast w lidze, co prawda ostatnią kole-, ostatni, ostatni mecz przegrali z Saturnem, ale, ale tutaj są już na piątym miejscu, jeszcze mają trzy spotkania do rozegrania i jest wielce prawdopodobne, że też będą w tej piątce i też się włączą do gry o podium, bo mówię, no tutaj Aegon jeszcze jest, A W F Oldboy, którzy wczoraj sobie zapewnili, akurat te dwie drużyny między sobą spotkały się, było cztery cztery, także tutaj e, ta czwórka już jest.
Pucharze też nieźle grali.
Kwestia jest tego piątego miejsca, czyli Watachy i M C dwa Consulting może jeszcze się włączyć, ale to musiałoby się Wataha trzy mecze przegrać, co raczej jest mało prawdopodobne.
No i na koniec wróćmy do pucharu. Finał, teraz półfinały, tak? Za tydzień finał, czy jak to rozegrasz?
jedenastego, jedenastego będzie finał, półfinał, czyli to jedno spotkanie, natomiast yy, finał, yy, myślę, że zrobię Krótko po rozgrywkach, czyli skończymy rozgrywki po lidze.
Po lidze.
Tak, chciałem to tak jakoś w taki sposób y, uświęcić i myślę, że sporo, jak już na kilku meczach tych na szczycie było kibiców, to, to mi się wydaje, że tu akurat y, też się troszeczkę kibiców będzie, będzie to jedno widowisko.
Tak, to nawet lepiej.
Możemy zrobić dwudziesta czterdzieści pięć jak, jak, jak w Lidze Mistrzów i, i, i w ten czas, i w ten czas myślę, że emocje będą gwarantowane, bo na pewno czy to będzie Auta, czy Elpiec, czy, czy, czy Piele, to myślę, że te trzy drużyny swoją wartość mają i każdy gra na bardzo dobrym poziomie i zapowiadają się nie lada emocje.
<laughs> Lidze Mistrzów. Na koniec zapytam już, bo często cię o to pytam, postać sezonu, wyrasta ktoś na taką postać z nowych piłkarzy, bo zespoły dokonują transfery, czy ze starych wyjadaczy, kto?
No w każdej lidze na pewno z, z drużyny mają swoje indywidualności, tak jak mówię, Piele, Krzysztof Kołodziej, Maciej Waskowski to są dwóch zawodników, którzy tam są, tworzą człon tego zespołu, drużyna Elpiec, Sebastian Walkowiak, Sławek Urbaniak, no mówię,
Może zapytam tak, jak oceniasz te zmiany, które nastąpiły w drużynach? Wyszły im na lepsze, czy niektóre im się pogorszyły w sensie nawet wyniku sportowego, bo no chyba w każdej drużynie coś tam się zmieniło, delikatnie, jednych więcej, drugich mniej, raczej delikatnie, ale jak zmiany były?
nie, ja myślę, że to akurat te zmiany wyszły na dobre, bo to, to każda z, każda z drużyn zyskała na, po, na jakości przede wszystkim lepszy styl i poziom przede wszystkim też się podnosi, bo to mówię, no to nie jest tak, że ktoś dwóch, dwóch czy trzech zawodników doszło i od razu się wkomponowało, to też trzeba troszeczkę ograć, ale mówię, tak jak Tomek Dudkiewicz poszedł do Piele, no to mówię, no to ta drużyna jeszcze większej jakości, jeszcze lepiej gra, jeszcze, jeszcze okazjale, miłe dla oka, widowiskowo i, i to mówię, i to, to, i to te, te wzmocnienia, tak jak tutaj w Elpiecu Bartek Jujeczka, o ile się nie mylę, no to to mówię, to wszystko są zawodnicy, którzy grali gdzieś w piłkę i też nowo, nową, nową jakość, nową jakość wprowadzają i automatycznie y, przedstawia się to też na drużynie i drużyna bardziej jeszcze lepiej gra i lepiej to wygląda.
Na jakości, tak? I wracają. Najlepszy strzelec w Ekstraklasie, w Ekstralidze?
O ile się nie mylę, to tam jeszcze jest walka dosyć, dosyć tak, do końca, chociaż ja...
<laughs> Czy będzie do końca, tak? A najlepszy strzelec w całej lidze?
Yy, Łukasz Marek?
<laughs> To niespodzia- niespodzianka.
Chociaż, przepraszam, jest Krzysztof, Krzysztof, nie, nie wiem, czy Krzysiu Baj, Bajon, Bajon z F C Wiki nie ma więcej bramek, aczkolwiek aczkolwiek jeszcze, jeszcze w kumplach z piły jest jeden, co ma trzydzieści osiem, o ile się mylę, ale mówię, w tej chwili jest trudno mi powiedzieć, na pewno król strzelców to będzie jako pierwsi poznamy, bo tak samo jak to było na hali, stwierdziłem, że runda zasadnicza będzie kończy właśnie klasyfikację króla strzelców.
No właśnie, pytam o coś, bo to są trudno porównywać Ekstraligę z trzecią. Kończy, tak?
Co prawda bramki się będą dalej liczyły, ale mówię, już nie będą miały wpływu na, na, na najlepszego strzelca poszczególnej ligi i, i, i ta runda zasadnicza zadecyduje o tym, kto zostanie w danej lidze królem strzelców.
Na tytuł.